Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak zwykle smacznej kawusi wprost z austriackiej wsi przesyłam ja i Ala. Znaczy Ala jeszcze śpi. Gdzie tu mamy takiego mini campervana, ale i wygodnie. Ja tam przełożyłem plecak teraz, który siedział tu. Znaczy siedział. Mówię dali plecak, a mój siedział tu. No. I tak to wygląda, że ja wstaję wcześniej, bo inaczej bym się nie wyrobił, gdzieś przed 7, żeby 2-2,5 godziny edytować, Ala wstaje gdzieś koło 9. Zobaczcie, jak wygląda moje biuro tutaj. A mam tam opcję na ławce, ale świeci, więc nie będę tak za bardzo widział. A myszkę mam tu, o. Niezła podkładka, nie? Taka wyprofilowana tutaj, o, tutaj nad nawiewem. Myślałem, że tu ktoś nas atakuje, a to po prostu pan ze śmieciami tylko. Znaczy śmieci. <laughs> Opróżniał. Zdziwiony pewnie. Dawno tu nikt śmieci nie wyrzucał, my trochę wyrzuciliśmy. Dziękujemy. Jak cię spało, Ala?
Bardzo dobrze. Tak jak na łóżku.
Haha. Jednak co ma teraz, to ma teraz. I ruszamy. Umówiliśmy się z Wolfgangiem za 35 minut na jednym z małych dworców, gdzieś niedaleko. Mamy jakieś 10 minut, może coś skubniemy jeszcze. No i dzisiaj się możliwe, że spotkamy z siostrzeńcami, siostrzeńcem lub z rodziną Wolfganga. Co ty na to?
Nie wiem.
<laughs> Klasyka. A wiesz, Ala, że dzisiaj minął równo tydzień, odkąd wyjechaliśmy, odkąd nas dziadek zawiózł tam na tą drogę wylotową 52, to minęło właśnie w poniedziałek o 9, tam 30 chyba, jak wystartowaliśmy. A czujesz się, ile dni minęło? To jak tydzień, dzień czy miesiąc?
Miesiąc.
<laughs> Lecimy. Ala zaraz będzie się śmiać, bo ja znowu powiem, ale lubię takie wioseczki. <laughs> Ale klimat. <laughs> Smacznego śniadanka.
Dziękuję.
Idę po Wolfa. Za 2 minuty pociąg powinien podjechać. Przecież tam jakiś stoi, ale to chyba nie ten. Obstawiam, że stamtąd przyjedzie. Spora ta stacja. Gdzie jest Wolf? Gdzie jest Wolf? Dobra, trzeba go szukać od tych drzwi. Gdzie jest?
To on? Trafiłem? Trafiłem! Ej! <laughs> To wysiadł chyba od maszynisty z pierwszego wagonu, z pierwszych drzwi. Kurde, wyluzowany gościu jest. <laughs> Jego znak rozpoznawczy. We went just for an hour to the Hungary. There is a medieval castle that was built by one man only for 60 years.
Okay. Yes. Really? Okay.
And that was his like a hobby after work.
Okay, okay, nice.
So, and when he passed away, then the family made like a tourist attraction.
Yes. Ah, cool. Hi.
Hi.
How are you doing? Good.
Good, yeah.
We got some chocolate and some bun for you.
Oh, thank you very much. That's amazing.
Spróbuj takiego banana w czekoladzie. Dobre?
Nawet.
Nawet? Chcesz jeszcze? Nie chcesz, aha. Wylądowaliśmy u rodziny Wolfganga, mianowicie u jego brata, a dokładnie u teściów brata, która tu rodzinka jest na wakacjach w dwóch domach i będziemy dzisiaj tutaj nocować. Najpierw się oczywiście zaprzyjaźniliśmy z nimi, nie wyciągam tak kamery od razu, bo to nie jest jakiś zoo czy coś w tym stylu. Tylko najpierw trzeba ludzi poznać i z nimi pogadać. I ruszamy na przygodę dzisiaj, więc oto oni.
Ist das straßenzulässig?
Tu jest Ala.
Ich weiß nicht. Ja, aber es ist gut.
Tu jest Ala, tu jest ekipa. Das ist Victor. Das ist Tobias. Everyone is ready? And you know this guy over there.
I'm the Uncle Charlie.
That's Wolfgang. <laughs> Uncle Charlie. Let's get ready to rumble!
Yes! Man, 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 man. So now we are leaving the boring part of southern Vienna and going to the Valley of the Hell, the Höllental. And there are some very scenic mountains and also beautiful rivers. We will probably take one of the ferratas there.
Wolfgang mówi, żeby tu ekipa z tyłu się położyła, jakby była jakaś kontrola, ale nic z tego nie robią.
A little spark's all it really takes. Wait up, take your time with me. Yeah, take it slow.
Wysiadać.
Wolność!
<laughs> Wolność i swoboda.
I try to To the deep end.
Że już się zmęczyłam.
Myśleniem o tym, że idziemy?
Tak.
I'm sick and tired having to pretend. The forest fire that will break your heart. Am I stuck in a time machine?
W jakiejś gospodzie, gdzie Wolfgang powiedział, że możemy wynająć sobie takie zestawy do ferraty, czyli po prostu ta uprząż, która nas trzyma z dwoma karabinczykami do zapięcia do liny na feracie. Ala, o! Spróbujesz? Musisz, bo już jest wynajęte.
Aha.
17. Am I the only one? Is it just having common sense? Or purely a coincidence?
Difficult, but they said it's absolutely easy.
It's very, very easy.
Yeah. But my plan is to go
Panowie potwierdzają.
Potwierdzamy.
up maybe <laughs> 10 meters, 10 meters up, and then pass it and go down again.
Confirm.
Okay?
Spark. I'm sick and tired having to pretend. The forest fire that will break your heart.
Spotkaliśmy tutaj tatę z synem, którzy powiedzieli, że byli we Włoszech na ferratach na skali trudności C, a tutaj na C to jest bez porównania tak jakby to było D i E. Ale będziemy tylko jakieś podobno 5 metrów nad wodą. Dobrze se wszystko, ale pozapinaj, posprawdzaj.
You see, we have our volunteer. He's the first who goes. You have two of these things. You take both. So you always leave your right hand, is my recommendation. And you bring it with.
Patrz, jak on robi.
You will waste a lot of power because your arms are getting tired. If you do it like this, you're completely relaxed and your arms will do it for a long, long time. But the thing is, you have to be skillful enough to do it like this, because normally you do it like he. You see? Completely wrong. Because he's scared. And that takes a lot of power. If you do it like this, look at the other one.
Robimy to jeszcze raz, z tego względu, że <laughs> nie nacisnąłem przycisku nagrywania.
Dobrze.
Gotowa?
Tak, tylko zwiążę włosy.
Dobra. No właśnie. Spiąć włosy w kucyk. Coś wiem o tym. I kask. Pamiętaj, że ręce wyprostuj jak coś. O.
I nigdy za karabinczyki nie chwytaj, pamiętasz? Super, powoli. Drugi karabinczyk.
Alicia, how does it feel? Easy?
Yeah.
You're relaxed? Perfect. It's all about being relaxed on the rope.
Normalnie do tego masz rękawice, wiesz? Zobaczcie, jaki ja jestem upocony. Ja się chyba bardziej boję niż Ala tutaj. <laughs> To jest skala trudności najłatwiejsza. Proszę?
Ręce mi.
Dobrze, już dochodzimy do końca. To odpocznij sobie chwilę. Jak możesz tam stanąć. Ładnie?
Jak w Czarnogórze. Była taka rzeka.
No jak pierwsze wrażenia?
Fajne, ale mnie palce bolą.
No tak. Brawo ty. Super robota.
Ah, the survivor.
The survivor.
We didn't expect to see you again.
You surprised?
Yeah.
So am I. <laughs> I told to Alicia down there that I probably am more scared than she is.
Honestly, we were also a little surprised that they call it a beginner route and a B because it felt like a C almost. But now she said she's good, and so we continue.
Thank you guys.
Okay.
Ale wrażenia są fantastyczne, chociaż widzicie, ile to zdrowia, energii i potu kosztowało mnie. Nie wiem, ja robiłem kiedyś drogi nawet czwórkowe, piątkowe nawet w Dolinie Kobylańskiej, ale człowiek zapomina, a chyba to poczucie lęku przestrzeni cały czas jest aktywne. Gdzie oni uciekli?
Die ist da drüben.
Tak się statko rozpędziło, że ciśniemy na następną drogę. Drogę numer 4, tutaj za tym schroniskiem. Pomyliliśmy drogi. Tam nie ma w ogóle via ferraty w tych krzakach, tylko jest jednak za tym schroniskiem, tam w stronę tej drabiny przed chwilą, przy której staliśmy. Jak wiesz, gdzieś masz oparcie, jak nogę sobie wyprostujesz w kolanie, to wtedy jest relaks. Przepięła się? Dobra. O kurde. Jak ty to tak sięgłaś, jak ja ledwo sięgam? Ala, poczekaj, poczekaj, aż oni zejdą, poczekaj. I nie przodem tak, tylko tyłem tak, jak oni schodzą. Żeby się tak liny trzymać, wiesz? Bo jakby, nie daj Bóg, jakbyś teraz poleciała, to lecisz po całej tej linii aż do niego, rozumiesz? Jest ok? Scared, man.
You scared?
Yeah. Someone has to.
Stary się bardziej spocił od ciebie.
It was a very good exercise for you to go the other way.
Good luck, guys. W pewnym momencie tam jak było to zejście takie na dół pionowe, to kurde tak się bałem o ciebie, jak mi się przypomniało, jak na Cyprze, jak miałaś, ile to miałaś lat? 6 i przydzwoniłaś tak w ten znak drogowy, pamiętasz?
Pamiętam.
No, tak zadzwoniło, że myślałem, że twoja głowa pękła na pół i miałem taką traumę, że do dzisiaj to pamiętam.
Ja.
O Jezu, aż mnie teraz chwyciło. I to samo miałem tutaj, nie patrzyłem na ciebie. Nie mogłem patrzeć, wiesz, jak schodzi.
No ale nie było znaków.
Ale gdzie tu? Aha, cwaniaczku nie było. A oni tu schodzą. O.
Victor, I think this is the perfect opportunity to tell the audience about your first Ferrata experience.
Yeah, so my first time I was like 11 years old or something.
Ah, how old are you now?
I'm 14 now.
Okay.
And we went on like, there was like a church or something on top. Not a church,
It was a castle.
a castle, yeah. I'm not really afraid of heights or something, so I never really panicked.
Yes. Yes.
But it was like really easy, and I was calm the whole time.
Yes.
But then he, my uncle, the one who's filming right now, he wants to take a photo with my phone,
Yes. Yes.
and he wanted to do it, and fell down.
Yes. Oh God.
But I started to panic. I was crying <laughs> because I lost my phone, not because of the height. It was like,
And that was how you killed the fear of ferratas, because the fear of losing your iPhone was much bigger.
it's bigger.
My już z Alą odpuściliśmy, Ala tam odpoczywa, pije wodę, ale mega zadowolenie, że udało się zrobić tutaj te dwie ferraty. A chłopaki cisną na drabinę. Na poziom trudności chyba C na D. My schodziliśmy na C.
And he's buying the stairway to heaven. And what is better, climbing on mountains in Austria or driving down the mountains with the bike?
I mean, I love downhill, so
For you the answer is clear.
yeah.
Yes.
I think.
Biking, biking, biking. Oh! Whew! Finally we are on the top. Wow, what an awesome nature. Isn't it, Vico?
Yeah. Uncle Wolf, shall I tell you a Polish joke?
Yes? A Polish joke. Okay, yeah, I'm excited.
What is green and flies over Warsaw?
<laughs> Ich glaube, das ist gut. How do you feel, Toby?
Was?
How do you feel?
Wunderbar, ich habe noch eine mystische Wanderung darauf
So we were thinking, and do you maybe want to hear a Polish joke from us?
Say, say.
A Polish joke.
Yeah, okay.
So, do you know what is green and flies over Warsaw? Do you know?
I don't know, man.
I think you should tell him.
It's Peter Pansky.
Ah.
<laughs>
Yeah, very, very good joke. Very good joke.
Yes. <laughs> Okay.
Yes.
Can you feel the old wisdom here?
Yeah.
Yeah, me too.
Das ist eine mystische Piss-Location.
Yes.
Wunderbar.
For your wunderbar.
Is it still recording?
Is it wunderbar? Yes, it is, I think.
Okay, ja.
This is the end. This is the end. Vielen Dank, Leute. Dziękujemy bardzo. Nie wiem, czy po niemiecku dobrze pogadałem. Everyone is happy?
Yeah! Yeah! I can't, I'm sorry.